Witajcie serdecznie, moi drodzy widzowie. Rok temu przedstawiłem Wam samochody na 2022 rok. Odcinek ten przyjęliście z ogromnym entuzjazmem. W gwoli przypomnienia film ten do tej pory został wyświetlony ponad 49 300 razy. Wow! To dzięki Wam, moi kochani, i Waszemu zaangażowaniu zdobył aż tak ogromną popularność i dużą ilość wyświetleń. Bardzo Wam serdecznie wszystkim z tego miejsca dziękuję. Dzisiaj przychodzę do Was z premierami i nowościami pojazdów na nowy 2023 rok. Zachęcam Was z tego miejsca do obejrzenia całego materiału, z którego dowiecie się, jakie modele samochodów pojawią się na rynku polskim, ciekawostki poszczególnych modeli i wiele, wiele, wiele więcej. Ponadto zachęcam Was do podzielenia się tym materiałem ze swoimi najbliższymi, znajomymi, rodziną i z tymi wszystkimi, którzy pasjonują się motoryzacją. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to teraz jest odpowiedni moment, żeby kliknąć przycisk subskrybuj i dodatkowo dzwoneczek, wybierając wszystkie. Już od tej pory nie umknie Wam żaden film. A ja, pozwólcie, przechodzę do meritum dzisiejszego odcinka. Dzisiejszy film w całości poświęcony jest nadchodzącym nowościom motoryzacyjnym na nowy 2023 rok. Przedstawione przeze mnie modele zostały przedstawione alfabetycznie markami pojazdów. Zaczynamy! Abarth. Abarth 500e co prawda miał swoją oficjalną premierę w listopadzie 2022 roku, jednak dopiero w 2023 pierwsze egzemplarze pojawią się na ulicach. Warto wiedzieć, że jest to pierwszy w pełni elektryczny Abarth zbudowany na modelu 500e. Ma jednak od niego więcej mocy i zmienione zawieszenie, a przede wszystkim mocny elektryczny silnik z trybami sportowej jazdy. Do wyboru będą trzy tryby jazdy: Turismo, Scorpion Street i Scorpion Track. I tutaj jako ciekawostka elektryczna odmiana Abartha 500e ma mieć typowe brzmienie takie jak benzynowa odmiana modelu. Oczywiście brzmienie to będzie generowane przez głośniki. Warto utrwalić sobie w pamięci, że elektryczny Abarth 500e otrzyma silnik o mocy 155 koni mechanicznych. Pierwszą setkę to maleństwo osiągnie w 7 sekund, a akumulator trakcyjny ma pojemność 42 kWh. Alfa Romeo. W 2023 roku do udanego modelu Tonale ma dołączyć również mniejszy SUV o jeszcze nie do końca potwierdzonej nazwie. Mówi się coraz częściej, że może on nosić nazwę Brennero. Pojazd ma być dostępny z napędem elektrycznym, jak również spalinowym. Jako ciekawostka, nowy model ma być produkowany w fabryce w Polsce. W nowym roku w salonach mają się pojawić odświeżone modele Giulia i Stelvio. Nie będę, słuchajcie, rozwodził się nad szczegółami dwóch ostatnich modeli, ponieważ na moim kanale pojawił się film z prezentacji. Zachęcam do obejrzenia.
Audi. Najprawdopodobniej w 2023 roku Audi zaprezentuje nowe modele, takie jak A3 All Street, elektryczne Q6 e-tron i Q8 e-tron. Powiedziałem najprawdopodobniej, ponieważ niestety, ale istnieje pewne prawdopodobieństwo opóźnień i możliwości prezentacji niektórych z tych modeli dopiero w 2024 roku. Jak będzie? Pożyjemy, zobaczymy. Ponadto w 2023 roku należy spodziewać się premiery poliftingowych modeli A6 i Q8. BMW. Na 2023 rok BMW zaplanowało debiut kolejnej generacji modelu serii 5, dostępna z napędem benzynowym, wysokoprężnym i hybrydowym typu plug-in. Zupełną nowością w gamie ma być w pełni elektryczne BMW i5. Ponadto pod koniec roku możemy się spodziewać nowego X2 wraz z bliźniaczą elektryczną odmianą iX2. W kolejce po lifting, czyli odświeżenie, czeka również seria 1 i SUV X5 i X6, więc z całą pewnością w przyszłym roku jest na co czekać. Citroen. Na początku 2023 roku w salonach w Polsce możemy spodziewać się modelu C4X. Dostępny będzie w wersji elektrycznej, ale co ważne jeszcze w benzynowej i wysokoprężnej. Z kolei w połowie roku możemy się spodziewać czwartej generacji Citroena C4. Ponadto pojawić się mają odświeżone modele Berlingo i Space Tourera. Dacia. W pierwszym kwartale nowego roku wszyscy czekają na hybrydową odmianę Dacia Jogger. Warto wiedzieć, że Jogger będzie pierwszym pojazdem rumuńskiego producenta z tego typu napędem. Zastosowany hybrydowy układ napędowy będzie tym samym, który już teraz doskonale jest znany chociażby z Renault Clio E-Tech. W 2023 roku planowany jest również lifting elektrycznego Springa. Springa obecnej generacji miałem okazję przetestować. Na moim kanale odnajdziecie film z prezentacji tego pojazdu. W 2023 roku jest również cień szansy na przedstawienie zupełnie nowego Dustera. Ja nie ukrywam, osobiście czekam na premierę tego pojazdu. Sam mam duży sentyment do obecnej generacji tego rozsławionego pojazdu. Ford. Rok 2023 zapowiada się naprawdę soczyście dla Forda. Na naszym rynku pojawić się mają dwa modele. Najnowsza generacja Mustanga z silnikiem V8 i terenowy Ford Bronco. Warto wiedzieć, słuchajcie, że Bronco okazał się przebojem w USA. Ponadto Ford zasili swoje portfolio o nowe pojazdy użytkowe, takie jak Ranger, Tourneo czy Transit Custom. Swoje premiery będzie miał Tourneo i Transit Courier. Kropką nad i w przyszłym roku ma być elektryczny crossover w klasie średniej, który zostanie zbudowany na platformie MEB Volkswagena. Honda.
W nowym roku japoński producent planuje trzy nowości. Pierwszym z nich będzie szósta generacja Hondy CR-V, dostępna z napędem hybrydowym lub hybrydą typu plug-in. Kolejną nowość przewidzianą na 2023 rok będzie model ZR-V. ZR-V to kompaktowy SUV crossover, który z całą pewnością będzie konkurował z takimi pojazdami jak Kia Sportage, Toyota Corolla Cross czy Nissan Qashqai. Do dyspozycji będzie wyłącznie napęd hybrydowy, całkiem prawdopodobne, że ten sam co w 11. generacji Hondy Civic. Na koniec roku całkiem prawdopodobny będzie debiut nowej Hondy ENY1, czyli elektrycznego crossovera wymiarami zbliżonymi do HR-V. Hyundai. Koreański producent na 2023 rok przygotował sporo nowości. Mam tylko nadzieję, że wszystkie dojdą do skutku, bo zapowiada się bardzo ciekawie. Pojawić ma się ostatnio zaprezentowana najnowsza, druga już odsłona Kony. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w ostatnim moim filmie na kanale. Światło dzienne ujrzeć ma również elektryczny sedan Ioniq 6. Swoją premierę ma mieć pierwszy sportowy elektryczny Ioniq 5N. Ponadto koreański producent planuje odświeżyć i 10, i 20, i 30 oraz Tucsona. Zatem 2023 rok zapowiada się owocnie dla Hyundai'a. Zgodzicie się ze mną? Zatem trzymamy kciuki, żeby wszystko się udało. Jeep. W 2023 roku dla Jeepa z całą pewnością najważniejszym modelem jest Avenger. Model oficjalnie ujrzał światło dzienne podczas salonu samochodowego w Paryżu 17 października 2022 roku, a jako ciekawostka produkowany będzie w Tychach w Polsce. Nowy pojazd wyposażony został w silnik elektryczny o mocy 156 koni mechanicznych i momencie obrotowym wynoszącym 260 Nm. Od 0 do setki przyspiesza w 9 sekund. Zasięg według normy WLTP to 400 km. Nowy Avenger z całą pewnością będzie konkurował z takimi modelami jak Hyundai Bayon, Nissan Juke, Renault Captur, Skoda Kamiq czy chociażby Volkswagen T-Cross. Ponadto w 2023 roku możemy spodziewać się dwóch elektrycznych pojazdów. Będą nimi terenowy Recon i duży luksusowy SUV o nazwie Wagoneer. Kia. W odróżnieniu do Hyundai'a w Kii rok 2023 może okazać się posuchą, zwiastującą jedynie jedną nowość, ale słuchajcie za to jaką. Mowa tutaj o elektrycznym modelu o nazwie EV9. EV9 będzie największym modelem Kii. Pojazd będzie mierzył ponad 5 metrów długości, a rozstaw osi wyniesie ponad 3 metry. Sugerując się wymiarami, mogę od razu stwierdzić, że zapowiada się bardzo przestronne auto. Wersja flagowa ma być napędzana przez dwa silniki elektryczne, ale nie zabraknie też odmiany tylnonapędowej z jednym silnikiem. Prawdopodobnie akumulator trakcyjny zamontowany w nowej EV9 ma mieć około 80 kWh pojemności. Model EV9 bazuje na tej samej konstrukcji co znany już model EV6.
Tym samym pojazd będzie można naładować z mocą do 350 kW. Dużą nowością w modelu będzie tryb półautonomicznej jazdy, który ma być najbardziej zaawansowanym w historii marki. Długo by opowiadać o tym modelu, słuchajcie, dlatego pozwólcie, że stworzę o tym pojeździe osobny materiał z ciekawostkami. Już niebawem. Dlatego, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. A my jedziemy dalej. Lexus. Warto wiedzieć, że poprzednie 2 lata dla japońskiego producenta luksusowych pojazdów były intensywne, ponieważ w ofercie pojawiły się następne generacje modeli NX i RX. W 2023 roku możemy spodziewać się rynkowego debiutu elektrycznego nowego SUV-a modelu RZ, który notabene został zaprezentowany w 2022 roku. Jako ciekawostka, nowy RZ jest pierwszym modelem Lexusa z napędem Direct 4, który współpracuje z dwoma układami EXL. Mazda. W 2023 roku najciekawszą nowością japońskiego producenta z całą pewnością będzie hybrydowa Mazda MX-30 z silnikiem Wankla. Silnik ten ma wystąpić w roli generatora prądu. Kolejną nowością, która jest bardzo oczekiwana, to flagowy SUV CX-80. W 2023 roku pojawić się mają również nowe wersje silnikowe Mazdy CX-60. Czekamy na benzynę i rzędowego diesla. Swój facelifting ma mieć również model CX-5. Mercedes. Słuchajcie, nie da się ukryć, że w 2023 roku to właśnie Mercedes bez cienia wątpliwości szykuje dla nas najwięcej nowości. Nowe, najważniejsze to z całą pewnością kolejne odsłony klasy E i GLC Coupe. Całkowicie nowym modelem, na który czekamy, to CLE, który ma zastąpić klasę C i E w odmianach Coupe i Cabriolet. Ponadto możemy spodziewać się liftingu wielu modeli. Kuracją odmładzającą mają przejść modele CLA, GLA, GLB, GLE, GLS, EQA, EQB i klasa V. Teraz zacząłem zadawać sobie sprawę, ile tak naprawdę Mercedes ma modeli i odnaleźć się w tym wszystkim to z całą pewnością nie lada wyczyn. Zgodzicie się ze mną? Mini. Mini 2023 rok bierze sobie za cel i chce odświeżyć całą gamę modeli. Zupełnie nowy hatchback będzie dostępny ponownie w wersji 3 i 5 drzwiowej oraz silnikami benzynowymi. Oczywiście nie zabraknie odmiany z napędem elektrycznym. Jako ciekawostka, trzecia generacja Countrymana korzysta z płyty podłogowej nowego BMW X1. Ponadto w ofercie pojawi się również z napędem elektrycznym. Mitsubishi. W marcu 2023 roku w salonach pojawi się całkowicie nowe Mitsubishi ASX. I to zupełnie nowe to może być jedynie dla producenta, bo dla nas jest to już model doskonale znany. Mowa tutaj o Renault Captur. Tak, dosłownie. Nowy Mitsubishi ASX to klon Renault Captura. Zresztą o tym już wspominałem na jednym z moich filmów. W połowie roku możemy spodziewać się powtórki z rozrywki i tutaj mamy poznać zupełnie nowego, w cudzysłowie, Colta. Jednak ta nowość i w tym przypadku może okazać się projektem już nam wszystkim doskonale znanym, jakim jest Renault Clio. Obym był złym prorokiem. Jak będzie? Czas pokaże. Nissan.
2023 rok dla Nissana zapowiada się chudo. Na rynkowy debiut czeka elektryczny kombi-van Townstar. Warto wiedzieć, że Townstar nie jest japońską konstrukcją, a tworem, który bazuje na aliansie z nowym Renault Kangoo. Ponadto w nowym roku ma zadebiutować Ariya. Nissan Ariya to elektryczny SUV. Osobiście miałem okazję zobaczyć na żywo ten pojazd dzięki uprzejmości jednego z dealerów. Był to przedprodukcyjny egzemplarz, jednak bardzo pozytywnie mnie ten pojazd zaskoczył. Film z prezentacji tego egzemplarza i komentarz odnajdziecie na moim kanale. Zapraszam. Opel. Niewątpliwie najważniejszą premierą Opla w 2023 roku jest elektryczna Astra. Po dostępnych już odmianach silnikowych z napędem spalinowym, wysokoprężnym i hybrydowym, właśnie teraz oczekujemy elektrycznej odmiany tego kompaktowego pojazdu. Elektryczny napęd dostępny będzie zarówno w wersji hatchback, jak i kombi. Dzięki zastosowaniu litowo-jonowego akumulatora trakcyjnego o pojemności 54 kWh pojazd zapewni ponad 400 km zasięgu. Moc silnika elektrycznego wynosi 156 koni mechanicznych, a napęd przenoszony jest na przednie koła. Na rynku zadebiutować ma również usportowiona hybryda typu plug-in Astra GSE. Jako ciekawostka, taka sama wersja ma się pojawić w modelu Grandland GSE. Tym samym niemiecki producent planuje reaktywować sportową submarkę GSE. Zobaczymy, z jakim skutkiem. Ponadto w 2023 roku kuracje odświeżające mają przejść Corsa, Combo i Zafira Life. Peugeot. W 2023 roku francuski producent wprowadzi na rynek dwa obiecujące modele. Mowa tutaj o 408 i elektrycznym E308. Zatem nowe wcielenie 408 z klasycznego sedana przeobrazi się w klasycznego crossovera. Pojazd, słuchajcie, może się podobać. Ma wiele modnych akcentów nadających mu cechy SUV-a i crossovera, takie jak powiększony prześwit, osłony nadkoli i progów. Ponadto planowane jest odświeżenie modeli 208, 2008 i 508. Dodatkowo gama 3008 i 5008 ma się poszerzyć o nowe wersje silnikowe. Porsche. Wśród premier w nowym roku z całą pewnością można się spodziewać nowego Macana, który notabene ma być dostępny wyłącznie w odmianie elektrycznej. Ponadto premierę ma mieć trzecia generacja Panamery. W 2023 roku powinniśmy poznać 911 i Cayenne po kuracji odmładzającej. Renault. Rok 2023 u francuskiego producenta zapowiada się bardzo spokojnie. W pierwszej połowie roku możemy spodziewać się elektrycznego Renault Kangoo. Również w pierwszej połowie roku w końcu pojawi się w salonach i u nas długo oczekiwany Renault Austral. Szkoda, że z takim opóźnieniem względem innych krajów, no ale cóż, jest jak jest. I chyba już musimy się do tego przyzwyczaić, że nasz rodzimy rynek jest trochę traktowany po macoszemu względem innych europejskich. O Renault Austral nie będę się wdawał w szczegóły, ponieważ na moim kanale odnajdziecie już kilka filmów z prezentacji tego modelu. Zapraszam.
Z kolei w późniejszym czasie, obstawiam druga połowa roku, ma mieć miejsce premiera modelu Grand Austral. Będzie to wydłużona wersja Australa w odmianie dla 7 osób. Najprawdopodobniej ma zastąpić Espasa i schodzącego Koleosa. Osobiście z ogromnym zaciekawieniem oczekuję na więcej szczegółów dotyczących tego pojazdu. A jak na razie czekam cierpliwie na jazdy nowym Renault Austral. Skoda. Nowy rok, a dokładnie nowa Skoda. Najprawdopodobniej czeski producent przedstawi kolejne generacje flagowych modeli i mowa tutaj o Superbie i Kodiaku. Skoda pracuje również nad oficjalnym ujawnieniem elektrycznego kompaktowego SUV-a o roboczej nazwie Elroq. Ponadto planowane są kuracje odmładzające Scali i Kamiqa. Subaru. W 2023 roku Subaru planuje wprowadzić na rynek europejski model BRZ. Warto wiedzieć, że BRZ jest bliźniaczą wersją Toyoty GR86. Z kolei pod koniec roku można spodziewać się premiery następcy modelu XV, który otrzyma nazwę Crosstrek. Toyota. Nowy rok dla Toyoty zapowiada się spokojnie. Wszystkie oczy skierowane są na piątą generację Priusa, który zadebiutuje w pierwszej połowie 2023 roku w salonach. Najnowsza odmiana Priusa tym razem dostępna będzie wyłącznie w odmianie hybrydy typu plug-in. Osobiście nie mogę się doczekać, jak otrzymam ten pojazd na testy. Mam to obiecane, słuchajcie. Z tego miejsca bardzo serdecznie pozdrawiam Cię, Tomku. Film z prezentacji tego modelu i omówienie znajdziecie na moim kanale. Zapraszam. W późniejszym terminie można się spodziewać nowej Toyoty CHR. I tutaj pokazano oficjalnie koncept CHR Prologue może dokładnie zdradzać, w jakim kierunku stylistycznym będzie podążał nowy model. Koncept ten można potraktować jak swego rodzaju przedsmak tego, co zobaczymy w przyszłości. Ponadto Toyota ma plan przedstawić elektrycznego kompaktowego SUV-a w jeszcze nieznanej do końca nazwie. Plany są ambitne, a jak wyjdzie, to zobaczymy. Volkswagen. W 2023 roku Volkswagena szykuje się dużo zmian. Planowana jest nowa, kolejna generacja Passata i Tiguana. Ponadto przedstawiona zostanie elektryczna limuzyna ID7. W sprzedaży ma się pojawić pick-up Amarok, który został przygotowany we współpracy z Fordem. Dodatkowo kuracje odświeżające mają przejść takie modele jak T-Cross, Touareg i ID3. Model ID3 po 2,5 roku od dostarczenia pierwszych egzemplarzy przechodzi lifting. Zmieni się zderzak, reflektory. We wnętrzu mają się pojawić nowe, lepsze jakościowo materiały wykończeniowe. Ponadto 10-calowy ekran zostanie zastąpiony nowym 12-calowym. Usprawniony zostanie również system multimedialny, który teraz ma działać szybciej i sprawniej. Volvo.
W nowym roku szwedzki producent będzie konsekwentnie rozwijał elektryfikację. Na drogi wyjedzie flagowy model EX90. Ten nowy SUV ma ponad 5 metrów długości, upakowany jest najnowocześniejszymi technologiami, a do tego pomieści 7 osób. Naprawdę długo by opowiadać o tym modelu, dlatego myślę, że przygotuję o tym pojeździe materiał o top ciekawostkach dotyczących nowego Volvo EX90. Warto wiedzieć, że EX90 nie będzie następcą modelu XC90, ponieważ XC90 będzie jeszcze przez jakiś czas równolegle produkowany. Całkiem prawdopodobne jest, że nowy EX90 zadebiutuje w salonach w grudniu 2023 roku. Ponadto na 2023 rok przewidziana jest światowa premiera kompaktowego SUV-a EX30. Model ten ma być pozycjonowany poniżej XC40 i C40. Z kolei XC40 i C40 doczekają się nowych odmian silnikowych. Moi drodzy, ten nowy 2023 rok, mimo wielu przeciwności w branży motoryzacyjnej, zapowiada się dla producentów bardzo pracowicie, a dla nas z całą pewnością atrakcyjnie. Osobiście najbardziej czekam na premierę nowej Dacii Duster i liczę po cichu, że będzie miało to jeszcze miejsce w 2023 roku. Ponadto jestem bardzo ciekawy odmiany Grand w nowym Renault Austral. Napiszcie proszę w komentarzu, na jaki Wy osobiście nowy pojazd w 2023 roku czekacie najbardziej i dlaczego. Chętnie poznam Wasze zdanie. Napiszcie proszę, jaki w branży motoryzacyjnej Waszym zdaniem będzie ten nowy 2023 rok. Zapraszam do dyskusji. Korzystając z okazji, życzę Wam wszystkim, żeby ten nowy, nadchodzący wielkimi krokami 2023 rok okazał się pod każdym względem lepszy od obecnego. Bardzo Wam dziękuję, że pozostaliście ze mną do końca. Do zobaczenia niebawem. Cześć!